You know the Southern Belle is a Mississippi queen, down the Mississippi, down in New Orleans. Say, hey, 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 yeah, what I say?
Widziałeś wyluzowanego ziomka? To jest wyluzowane miasto. Wiesz, jak się nazywa?
Big easy.
Big Easy to jest ksywka tego miasta. Nazywa się Nowy Orlean. A wiesz, dlaczego się nazywa Nowy Orlean?
Nie wiem.
Bo to jest miasto założone przez Francuzów. Przez Francuzów. Le Nouvel Orleans. Znasz takie powiedzenie dziewica orleańska?
No.
No to teraz to dopasuj. Miasto, proszę ciebie, założone przez Francuzów, potem przejęte przez Hiszpanów, potem przez 3 lata znowu w rękach francuskich. I stary, nie uwierzysz, Napoleon Bonaparte to ten, znaczy nie, to ten, za 15 milionów dolarów ożenił stan Louisiana z tym miastem właśnie. Tanio, nie?
Franca.
No, <laughs> stąd się, a powiedzenie Franca skąd się wzięło? Właśnie po tym, jak Napoleon sprzedał Louisianę z Nowym Orleanem, powstało powiedzenie, ale Franca. Rozumiesz? No i co? A dalej to ci będę opowiadał, jak będziemy schodzić. Ładnie to wygląda, co?
No.
No. I na początku, mój drogi, Francuzi tutaj zsyłali rzezimieszków, rabusiów, łobuzów, bandytów, damy
I chyba liberałów, ale nie jestem pewien.
lekkich obyczajów. Kurtyzany po prostu. I dlatego teraz jest to między innymi miasto rozrywki. Nazywa się Big Easy, dlatego, bo jest tu wielka łatwość podobno nawiązywania kontaktów. O czym świadczy na przykład ten oto sklep, obok którego stoimy, Hustler z Hollywood. Zobacz, jak się tu obchodzi święta, widzisz?
To jest klimat świąteczny.
No. A, Mikołaj bez wora.
It's too hot for me to
6, 7. Yeah.
To jest miasto rozrywki. Podobnie jak Las Vegas, tylko to jest inny rodzaj rozrywki. Tu jest więcej starszych ludzi.
Taki spokojniejszy.
To jest stary, tu się narodził jazz. Znaczy to jest stolica jazzu. Tu się narodził blues, rozumiesz? O tym jeszcze pogadamy potem. To jest miejsce, gdzie są same kluby i restauracje. I to mi się podoba.
No lajkujesz?
Lajcze. Chciałbyś mnie zapytać, co mam w plecaku? Czemu jestem z plecakiem?
Co masz w plecaku? Wiatr.
Jeszcze nic nie mam w plecaku, ale to jest bagaż moich doświadczeń, który zbieram do plecaka. Stary, to jest bardzo fajna ulica. Co chwilę jest ten punkt z szotem, nie? Jak dojdziemy do końca i zawrócimy, to wrócimy już.
To nie wrócimy.
To nie wrócimy. O, patrz, jaka koszulka ładna. No, w Wenecji już byliśmy. Dzwonek na dziewczyny. Zobacz, jaki to jest szeroki wybór. Z minuty na minutę atmosfera robi się coraz sympatyczniejsza, jak to mówią, prawda? Fajnie jest, nie?
No.
Słuchaj, to miasto słynie też z festiwalu, z karnawału. A wiesz, jak się nazywał ten karnawał?
Nie.
Mardi Gras. Wiesz, co to jest?
Kto gra?
Mardi Gras. A w co gra, to nie.
Ja znam tylko Murdoka.
Mardi Gras, nieważne w co. Stary, i podczas tej imprezy młodzieńcy noszą na szyi takie mniej więcej korale, którymi obdarowują swoją wybrankę, a potem oddalają się na z góry ustalone pozycje, jak to mówią. Moja dziewczyna bardzo chciała tutaj być. Zobacz Nowy Orlean. Nie może tu być ze mną. Kochanie, dla ciebie mam te korale, w domu ci je przekażę i udamy się na z góry ustalone pozycje. A na razie my udamy się dalej.
Jest taka impreza w Stanach, nazywa się Spring Break. I tam rozdaje się takie korale dziewczynom, które pokazują cycki.
Tak. No stary, bo to się wzięło właśnie z Mardi Gras. Zobacz za sobą, ile jest w sklepie korali. To odwróć.
Zgadza się wszystko?
Koral się zgadza.
No to idziemy. One rap też na żywo grają. Tu grają rap i też na żywo, człowieku. Słyszysz? Tam gościu z mikrofonem. Sił się. Widzisz? Co to jest?
Całodobowy świat voodoo?
Tak, to jest marzenie moich fanów niektórych.
Żeby mieć laleczkę z tobą?
Żeby mieć mniej kill him, kill him, kill him, kill him.
Jak Killing pokaż jeszcze raz?
Kill him, kill him, kill him, kill him, kill him. Ale siebie nie ma, ale może jakąś inną kupię.
Chodźmy.
Kościotrupa.
Up a lazy river, where the old mill run. Up that lazy river and that noonday sun. Linger in the shade of a kind old tree. Throw away your problems, be my dream, be my dream. Up the lazy river, that Robert's song brings a bright new morning, I got all of along. All blue skies up above, everyone's in love. Up the lazy river, how happy we will be. Up the lazy river with me.
Zobacz, tu jest fontanna, nie? I tu się wrzuca pieniądze, żeby tutaj wrócić. Mi się bardzo tutaj podoba, mój drogi. Wiesz, co zrobię? Zobacz. Tyle pieniędzy.
Ale szmalcu.
Ale szmalców zobacz. Na pewno wrócę, nie?
No, dawaj.
Czuję się, jakbym już tutaj był z powrotem. A teraz będzie szamane.
Ty, co masz na szyi?
Co? To?
No?
To pani lekkich obyczajów rzucała z balkonu. Spadłem jej w oko chyba.
Nie, to ci wpadło w rękę.
To mi wpadło, patrzę, na zdjęciu jest. Free pass. Znaczy, że darmowy pasek. Trzy paski to Adidas.
Wiadomo.
Dlatego nie ruszam jak Adidas, nie? Poczekaj. Piękna sprawa, powiem ci, ten Nowy Orlean.
No.
Taki jestem zajarany.
Nowy Orlean at night.
Nowy Orlean, Orlean nocą. Tak jest.
Łyżką.
Łyżką, tak żeśmy go jedli, tego Nowego Orleana. Miasto rozrywki. Wypiliśmy parę małych Red Bulli. Posłuchaliśmy trochę jazzu.
Wiadomo, kilka Red Bulli dla trzech króli.
Wiadomo, dla dwóch króli Rafała co zamuli. Wiadomo.
<laughs>
Pozdrawiam Rafała mojego wariata. Swoją drogą chciałbym wspomnieć, że ktoś założył mu fanpage na Facebooku i gościu się wzniecił, nie? Nawet dzisiaj zdjęcia robił, że na fanpage swój wyślę. Fame się zgadza, hajs się zgadza, Nowy Orlean się zgadza. Poczekaj, znowu mam te artefakty od kurtyzan, no.
Teraz wiem, czemu w Warszawie to go-go nazywa się Nowy Orlean. To ma sens.
Ja też już wiem.
Nigdy tam nie byłem, ale ja byłem w Nowym Orleanie. Nie wiem, czy te panie były w Nowym Orleanie.
Nie były.
Niestety muszę powiedzieć jedną rzecz. Ona nie będzie optymistyczna dla nas. Byłem we wszystkich dużych miastach Polski. W bardzo wielu małych miastach Polski. O właśnie, zacząłem sklep New Ery.
Na bardzo wielu imprezkach.
Sklep New Ery zacząłem tam. New Era, New Orleans.
Jutro.
Tak. Byłem w różnych dużych we wszystkich dużych miastach Polski, w różnych małych miastach Polski. Warszawa nocą nie jest miastem imprezowym. Zwłaszcza okolice Starówki, które są po prostu dead. Są dead, motherfucker. Wrocław na rynku się bawi. Poznań się bawi w rynku. Ale niestety, gdyby zsumować imprezowy potencjał wszystkich tych miejsc, dużych miast Polski, to ta jedna ulica w Nowym Orleanie nas zjada. To źle, ale ja żyję nadzieją, że uda nam się to wszystkim razem wspólnie zmienić. Dlatego wszyscy imprezowicze, imprezowicze z całej Polski, jak te dwa łańcuszki Mardi Gras, łączmy się w swoich wysiłkach, żebyśmy rozbujali tą Polskę i żeby kiedyś oni przyjechali do nas i powiedzieli: o kurde,
Łączmy się. Mają rozmach.
a! I co? W plecaku mam już trochę doświadczenia. Kup starter Red Bull Mobile i oglądaj wszystkie nowości z YouTube'a za free, człowieku.